Pierwszy promień wschodzącego słońca ożywi to, to ziarno kreacji. Ziarno to wypuszcza korzenie do naszego serca, do naszej klatki piersiowej i, i pod wpływem promieni słońca rozkwitnie. Pierwszy promień wschodzącego słońca powoduje wzrost rośliny naszego ziarna kreacji, które wczoraj otrzymaliśmy. Promienie słońca ożywiają nasze ziarno kreacji. Pierwsze promienie słońca rozpalają w naszych sercach ogień kreacji kobiecej w pierwiastku żeńskim na naszej duszy. Promieniem słońca rozpalić ogień kreacji kobiecej w pierwiastku żeńskim swojej duszy. Z tego ziarna wyrasta już kwiat. Proszę się skupić na tym, jak ten kwiat wygląda. Kwiat wygląda jak kwiat życia, jak kwiat życia, to złota Merkaba. W naszych sercach otworzyły się złote Merkaby, kwiaty życia. Ta złota Merkaba, kwiat życia, zaczyna się powoli powiększać, rozrastać w naszych sercach. Wzrośnie złotej Merkaby kwiatu życia w naszych sercach. Proszę. Merkaba, kwiat życia, powoduje otwarcie
Ja jeszcze nie.
złote drzwi z takiego starego złota. Proszę sobie wyobrazić takie złote drzwi. Drzwi przed sobą złote drzwi Może otworzyć tylko świat życia Merkaby w naszych sercach. Świat życia w naszych sercach powiększa się coraz bardziej i powoduje powolne otwieranie się tych drzwi. Za drzwi zaczyna przenikać bardzo silne złote światło. Powoli uchylają i zaczyna przenikać coraz więcej złotego światła. Pierwsze, co można zobaczyć, pokazuje się stary zegar i stojący ze zdobieniami. Plątają się anioły, które od góry tego zegara pakują takie woreczki ze złotym pyłem, ze złotym proszkiem tak. Anioły przy pomocy tych woreczków ze złotym proszkiem odrodziły tego złotego smoka, złotego feniksa. W kierunku wschodzącego słońca podążają w naszym kierunku. Podążają w naszym kierunku. Żywy krąg za nami. Tym złotym proszkiem namaszczają nasze głowy z tyłu. Wyciągają takie małe nietoperze z naszych włosów z tyłu. Oczyszczają nasze potylice, nasze podwzgórze.
Mm.
Anioły oczyszczają tylną czakrę gardła. Skupiamy się na tylnej czakrze serca między łopatkami. Tam już niestety stworzyła się taka mała szara merkaba, która zaczęła rosnąć. To jest technologia pięć G. Anioły demontują tą szarą merkabę naszej tylnej czakry serca. Cywilizacji maszyn w celu rozpowszechnienia technologii pięć G wszystkich ludzi na świecie zamontowali takie małe szare merkaby tylnej czakry serca. Merkaby te miały odbierać promieniowanie pięć G emitowane przez okoliczne anteny i przekazywać do sterowania naszych organizmów. W tej chwili anioły demontują tą małą szarą merkabę, wyjmują ją z tylnej czakry serca.
Dwa lata temu zostało zainstalowane.
Ta szara merkaba wszystkich ludzi na świecie została zainstalowana już dwa lata temu, jak rozpoczęły się prace nad technologią pięć G. Demontują te szare merkaby, które były odbiornikami, nadajnikami służącymi do porozumiewania się z antenami emitującymi promieniowanie pięć G. Zbliża się do nas duży archanioł.
Przygląda się pracy aniołom demontującym te urządzenia nadawcze-odbiorcze pięć G z tylnej czakry naszych serc. Przykłada do tylnej czakry naszego serca dłoń i wypala informacje, które tam, które utrzymywały to, to, to mini Merkabę w tylnej czakrze naszego serca. U naszych bliskich też wyjąć te Merkaby z tyłu serca
Jak się spotkamy z nimi, to się to będzie rozpuszczało u nich.
i wrócimy do domu, do naszych bliskich. Złoty kwiat Merkaby w naszych sercach podczas przytulania się rozpuści na czakrze serca naszych bliskich. Przykłada ręce i zasklepia rany po tych szarych Merkabach z tyłu naszego serca. Te rany zasklepia taką różową glinką, którą rozprowadza między łopatkami. Jak wrócimy do domu, pomodlimy się, żeby wszystkich naszych bliskich, których, których spotykamy, żeby to samo anioły uczyniły, też uwolniły ich od tych szarych Merkab z tyłu serca. Odrodzona wczoraj kreacja kobieca, powracająca ponownie do życia kreacja kobieca, która była do tej pory taka zabiedzona, wychodzona, była w bagnie, bo była pod ziemią. Odradza się teraz, trzyma w swoich dłoniach całą naszą planetę Ziemię i podaje ją Bogu Wszechmogącemu, który jest w niebie. Prosi o błogosławieństwo na całej ziemi.
No.
Wokół ziemi, powijąc, powijąc pierścienie,
Złoto.
złote pierścienie tego błogosławieństwa. Odrodzona wczoraj kreacja kobieca jest jeszcze taka zabiedzona, zabudzona, powraca do życia. Kobiecej kreacji do Boga Wszechmogącego, który jest w niebie. Coraz więcej złotych pierścieni zaczyna otaczać naszą kulę ziemską.
Stan-, stan-, stanowić będą ochronę dla ludzi przed działaniem systemu. Intencja płynąca z naszych serc przywołuje aniołów, które u naszych bliskich też usuwają te szare merkaby w tylnej czakry serca. Nie, nie potrzeba wypowiadania słów, tylko wystarczy intencja płynąca z serca. I tam, i tam nasza intencja z naszego serca będzie kierować aniołów, że będą uwalniać po kolei naszych bliskich. I przywołamy w tej chwili. I po, po kolei teraz przywołujemy swoich bliskich i, i patrzymy, jak z tyłu jest wyciągana ta szara merkaba między łopatkami i, i zasklepiany jest. Po kolei przywołujemy każdą osobę nam bliską. Już nasze dusze są spokojne, że uczyniły dobry uczynek dla swoich bliskich. Skupiamy się teraz na tych, co odeszli. Miłość w naszych sercach rozrasta się coraz bardziej, powiększa się. Szczególnie, że wschód wschód słońca już nastąpił. I żeby skupić się teraz na rozwoju światu Merkaby miłości w naszych sercach, miłości życia, Merkaby życia i miłości w naszych sercach.